Pytanie brzmi, jaką inicjatywę Pan wykazał, żeby sprawdzić, jaka lokalizacja dla zakładu Yetico jest najlepsza? Czyli co Pan zrobił w tym kierunku, jaką lokalizację brał Pan jeszcze pod uwagę, z jakimi osobami Pan rozmawiał i czy jest na to jakaś dokumentacja? Drugie pytanie do Pana Burmistrza dotyczyło moje terminu przystąpienia do miejscowego planu zagospodarowania. Rozumiem, że dzisiaj ta uchwała będzie podjęta, tak? I w związku z tym chciałam się zapytać, czy jest możliwość przekazania mieszkańcom całych procedur dotyczących tego, co mieszkańcy jakie mają prawo, tak? W momencie przystępowania do planu zagospodarowania przestrzennego, dlatego że ja znów gdzieś to napiszę i znów będę odbierana jako pieniacz. Nie chciałabym tego, myślę, że tutaj można to zrobić. I kolejne pytania mam do Państwa radnych. Pierwsze pytanie dotyczy terminów, w jakich pojawiają się ogłoszenia o wpłynięciu do Urzędu Gminy raportu i jego uzupełnień. W przypadku tej pierwszej wersji raportu, czyli pierwszego raportu, ogłoszenie pojawiło się po miesiącu od wpłynięcia jego do urzędu. W przypadku uzupełnienia do raportu również był to miesiąc, a wówczas od dnia ogłoszenia pozostawało 11 dni do zakończenia sprawy, czyli mieszkańcy mieli 11 dni na zapoznanie się z raportem. Pytałam w urzędzie o to, dlaczego tyle to trwa. Odpowiedziano mi, że trwa to miesiąc, ponieważ urzędnicy muszą się zapoznać z raportem, żeby wnieść ewentualne zastrzeżenia. Pytam więc, czy Państwa zdaniem takie zasady umieszczania obwieszczeń dają równe szanse mieszkańcom, jak i urzędnikom? I no nie widzę tutaj powodu, dlaczego mieliby mieszkańcy nie zapoznawać się równocześnie z urzędnikami, z raportem. Drugie pytanie. Jeśli publicznie wyrażają Państwo opinię, że raport nie budzi zastrzeżeń, nie należy wątpić w to, co jest w nim napisane, rozumiem, że zapoznali się Państwo z nim i co ważniejsze, przeanalizowali i skonsultowali go. Jeśli zatem czytali Państwo raport, proszę o wyjaśnienie słów. Tutaj jest cytat z raportu. Zdaniem autorów, urzędnicy gminni prowadzący postępowanie OOŚ winni wyprzedzająco w niezbędnym zakresie, bez, co podkreślam, bez nadmiernego i niepotrzebnego uszczegółowiania publikowanych danych, poinformować ludność. I drugie zdanie brzmi: w działaniach informacyjnych, rozsądnie dozowanych, należy eksponować pozytywne aspekty przedsięwzięcia związane z wykorzystaniem ugorowanych dotąd terenów, ich urbanizacją i wykorzystaniu gminnych możliwości. Pytanie brzmi, dlaczego Państwa zdaniem informacje miały być i mają być nadal przekazywane właśnie w taki sposób, czyli bez zbędnego uszczegóławiania, nadmiernego i rozsądnie dozowanego, tak? Trzecie pytanie tutaj dotyczy pana, który tworzy raport. I teraz tak, rozumiem, że w Państwa odczuciu, bo to wiele razy słyszę, osoba tworząca raport jest kompetentną, fachową i dlatego nie ma sensu weryfikacja raportu, bo Pan tutaj, cytat, podpisuje się własnym nazwiskiem. Skoro więc taka osoba przekazuje mieszkańcom podczas spotkania 3 kwietnia informację, że styropian pali się jak drewno, to mam pytanie w związku z tym. Czy my mieszkańcy możemy palić styropianem w piecach? Jeśli nie, to dlaczego? To wszystko, dziękuję.
Terenu. Pierwszą moją intencją było sprawdzenie, na czym polega produkcja i jaki to jest zakład. Czy to jest zakład bardzo uciążliwy, który będzie wpływał na środowisko i będzie no, w jakiś sposób szkodliwy dla otoczenia, dla środowiska, czy nie. W chwili, kiedy takie informacje uzyskałem, że jest to zakład, który nie zagraża środowisku, ta lokalizacja została wskazana.
Innej lokalizacji nie było w danym porównaniu, tak?
Ja powiedziałem, to były jedyne tereny, które gmina posiadała na daną chwilę, kiedy zakład zwrócił się z propozycją. Natomiast była również wskazana lokalizacja między innymi koło Prospanu byłego, natomiast tam informacja moja była, że tam gmina na chwilę obecną nie posiada tak dużych terenów własnych, na których mógłby być ten zakład zlokalizowany.